Kurwa, co jest nie tak z tym krajem? Że ogólnie ja nie mówię, że którykolwiek z tych kandydatów był dobry. Nawet nie powiem, że był mierny.
Go right up here.
Ale kurwa, my naprawdę nie mamy w tym kraju ludzi z wykształceniem, nie wiem, prawniczym czy politologicznym, którzy kuźwa mogliby zostać wystawieni albo kurwa niezależnie, albo przez którąś z partii.
So how's it feel to be back? Good. Feel a lot better with some money in my pocket. Hey, what's the rush? Money don't buy you happiness, you know. Get the fuck out of here. I was just fucking with you.
No ja pierdolę.
Don't worry about the money. This little job is just the beginning.
Żyjemy w tym kurwa głupim układzie Platformy i PiSu od kurwa już nie wiem jak długo.
Pretty soon you'll be rolling in it. So, Grand Island's still the same shithole it was when I left?
Ile to będzie? No ze 20 kurwa lat.
No, the place actually ain't too bad now.
No dobra, może przesadziłem trochę z tym 20 lat.
How that happened? All the Moolies flew south for the winter. Of course it's still a shithole, Vito.
Chociaż może i nie przesadziłem. No czekajcie, kiedy SLD skończyło rządzić?
It's only been gone a couple of years. Gonna take a lot longer than that for that neighborhood to turn around.
Potem przeszła Platforma czy PiS?
Them people multiply like rabbits.
Chyba PiS w 2006 albo 2006 chyba, albo 8.
What are you gonna do? It's even worse than when we was kids. They even got some kind of gang there now. What's their fucking name?
No więc kurwa, no od tego czasu prawie 20 lat, rzeczywiście.
Beaners, the Boomers, something like that.
Kurwa, no
I don't fucking know. Wow, that's just fucking great.
jeszcze jakby programy tych partii polegały na czymś innym, bo ogólnie tak, program, myślę, że dla większości wyborców aktualnie biorących udział mógłby być,
Hey, what are you worried about? They're animals. All they do is sell dope and kill each other. They ain't gonna bother a guy like you. And even if they do, that's why I gave you that pistol. By the way, this guy got a gun now? What's the deal with that?
kurwa, mógłby nie istnieć. W sensie tam jest nagonka, kurwa, wieczna, jedni przez drugich.
Can't do business without it these days, especially in this fucking neighborhood. You, really know how to inspire confidence, all right?
Ci, kurwa, nakradli tyle, tamci nakradli tyle, kurwa. Ten jest taki, tamten owaki. Ten, kurwa, sprowadzał dziwki, no. I się napierdalał po lesie z chłopakami, ten, kurwa, nie wiem, umie francuski, no bo taki był, albo nie wiem, ma, kurwa, kumpla u Sorosa. Ja pierdolę. Przecież gdzie my żyjemy? To jest, kurwa, symulacja, kurwa, zresetujmy ją, błagam. Matrix, błagam, zresetuj to. To jest, kurwa, jakiś ewenement. I co? I tak sobie będziemy, kurwa, przez kolejne 150 lat, chociaż jeden jedyny plus jest tego taki, że jak spojrzymy na młodsze grupy wiekowe jeszcze z pierwszego głosowania, to był tam jakiś shift w stronę tych partii trochę, wiecie, no w tym momencie nazwijmy to niszowymi.
It's that cream killer baby over there. Be careful. Do it quick and get the fuck out of here. Break a window if you